Jak obsłużyć umowę cywilnoprawną dla obcokrajowca w Gratyfikancie GT? W Gratyfikancie GT oprócz zatrudniania obywateli polskich możesz także zatrudniać pracowników z innym obywatelstwem. W pierwszej kolejności musisz odpowiednio uzupełnić kartotekę z danymi pracownika, w szczególności obywatelstwo, narodowość oraz adres zamieszkania. Następnie przygotuj umowę, w której koniecznie wybierz odpowiedni rodzaj przychodu. Pamiętaj, że to właśnie dzięki właściwemu określeniu rodzaju przychodu zostanie poprawnie uzupełniona deklaracja IFT-1 i IFT-1R. Kolejno zaznacz pola Umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania oraz nie pomniejszaj podstawy opodatkowania o składki ZUS. Pamiętaj, jeśli w deklaracji IFT-1 ma być wykazana kwota w sekcji D10, przychód określony zgodnie z artykułem 29 do 30a, dopilnuj, aby pole Umowa o unikaniu podwójnego opodatkowania było odznaczone. Teraz możesz zapisać umowę, naliczyć rachunek oraz sprawdzić dane w deklaracji IFT-1.